Cześć, tu Marusia. Witajcie na moim kanale, na którym będę pokazywać moje rysunki, moje jakieś ćwiczenia co do rysowania, bo znowu wróciłam do rysowania. Generalnie uwielbiam My Little Pony, więc na tym kanale będzie się też My Little Pony pojawiało. Jakieś testy hobby, jakieś diamond paintingi, jakieś inne rzeczy. Możecie tutaj zobaczyć i z chęcią będę się tym z Wami dzielić. Więc jeżeli Was to interesuje, to zapraszam do pozostania tutaj na tym kanale. Osoby, które przyszły z innych kanałów tutaj również zapraszam i cieszę się, że tu jesteście. Dajcie o sobie znać. Chciałabym z Wami mieć jakąś relację, więc jak najbardziej zapraszam. Zapraszam też do pisania komentarzy, może jakieś rysuneczki na zamówienie, może coś. Oczywiście na razie wszystko za darmo, nic nie biorę żadnych pieniędzy, chcę podszkolić swój skill w rysowaniu, więc zapraszam, co chcecie, piszcie, ja się cieszę, że tutaj jesteście i pozdrawiam wszystkich broniaczków, których poznałam kiedykolwiek i którzy mnie poznali i którzy mnie poznają tutaj z buzi, więc zapraszam i cieszę się, że tutaj jesteście i mam nadzieję, że tutaj zostaniecie. Witajcie na kanale.